Nawet cię nie stać, żeby tu jeść? Moja siostra zadrwiła. Wtedy z uśmiechem podszedł do nas kelner. Witam ponownie, pani Kamilo. Chciałaby pani swój stolik? Mój ojciec prawie wypluł swoje wino. Wszystko zaczęło się 5 lat temu, kiedy odeszłam od wszystkiego, czego oczekiwała ode mnie rodzina. Zawsze oceniali moje wybory, lekceważyli moje kulinarne marzenia jako coś poniżej naszego nazwiska. Nie mieli pojęcia, że dziś wieczorem, gdy zbiorą się w atelier smaku jednej z najbardziej ekskluzywnych restauracji w mieście, aby świętować zaręczyny mojej siostry Anny, staną twarzą w twarz z tym, jak wiele się zmieniło. Czuję, jak zaciska mi się żołądek, gdy poprawiam swoją prostą, czarną sukienkę. Czasem najtrudniejsze rezerwacje to te z własną przeszłością. Dorastanie w Konstancinie Jeziornie, bycie Kowalską, oznaczało coś bardzo konkretnego. Nie byliśmy tylko zamożni, byliśmy dziedzictwem. Moi rodzice, Małgorzata i Ryszard Kowalscy, budowali swoją tożsamość wokół wyznaczników statusu. Odpowiedni adres, odpowiednie szkoły, odpowiednie zawody. Podczas gdy Anna brylowała w kółku dyskusyjnym, a Piotr wygrywał olimpiady matematyczne, ja spędzałam godziny w królestwie naszej gospodyni, pani Heleny. Pani Helena, kobieta o złotym sercu pochodząca z Grecji, dostrzegła we mnie coś, czego moi rodzice nie potrafili. Prawdziwą pasję. Masz ręce do tej pracy, mawiała, gdy pomagałam jej wyrabiać ciasto na chleb lub precyzyjnie kroić warzywa. Sposób, w jaki smakujesz, w jaki wąchasz, rozumiesz jedzenie w swojej duszy. Mając 13 lat, tworzyłam własne przepisy. Mając 16, organizowałam podziemne przyjęcia dla moich przyjaciół, gdy rodzice wyjeżdżali. Kuchnia stała się moim azylem, miejscem, w którym czułam się najbardziej autentycznie. Byłam 6 miesięcy na programie MBA, który czynił mnie głęboko nieszczęśliwą, gdy mistrzyni Ewa Nowak, polska mistrzyni kulinarna o międzynarodowej sławie, odwiedziła kampus z serią wykładów. Po spróbowaniu mojego jedzenia na uniwersyteckim przyjęciu, które pomogłam zorganizować, pociągnęła mnie na bok. Kto cię nauczył robić taką redukcję? Zapytała. Jej głos był stanowczy, ale oczy poważne. Sama się nauczyłam, przyznałam, z książek, filmów, eksperymentując. Podała mi swoją wizytówkę. Marnujesz tu swój talent. Przyjedź do mojej kuchni w Krakowie. Zrobię z ciebie wielką kucharkę. Tamta noc zmieniła wszystko. 2 tygodnie później stałam w nieskazitelnym salonie moich rodziców, tłumacząc, dlaczego rezygnuję z programu MBA, aby uczęszczać do szkoły kulinarnej. Cisza, która nastąpiła po moim oświadczeniu, była ogłuszająca. Zobacz tutaj finał.